Tak się złożyło, że dzisiaj będę miał jazdę indywidualną, ale wcale nie na czas. W ten piękny, jesienny, słoneczny dzień trzeba będzie się często zatrzymywać i podziwiać niesamowicie urocze krajobrazy i barwy polskiej złotej jesieni. A pierwszą próbkę widoków mam już zza okien pociągu do Słomnik. To niesamowicie jesiennie wybarwiona góra Patrol, podświetlona złotem wschodzącego słońca. Dotarłem na start swojej trasy, czas więc ruszać w drogę, by nacieszyć oczy pięknymi widokami. Początek jazdy to lokalne dróżki wzdłuż torów, którymi przyjechałem do Słomnik. Następnie skręcam w kierunku Prandocina i teraz zaczną się górki, ponieważ to tereny pięknej Wyżyny Miechowskiej. I już na samym początku trasy trzeba mieć oczy dookoła głowy. Mam niebywałą okazję oglądać poranny lot balonu, który przypomina mi, że jestem w Małopolsce. Miejscowość Prandocin. Tutaj praktycznie przecinam starą siódemkę do Krakowa, która teraz stała się drogą wojewódzką 772 i kieruję się na Pojałowice i Zarogów. Samotne drzewo na horyzoncie, a z jego czubka obserwuje mnie jakiś skrzydlaty drapieżca. Wow! Dobrze, że w pewnym momencie obejrzałem się za siebie, bo inaczej straciłbym niesamowity widok Tatr i Babiej Góry z ponad 100 kilometrów. I tak powoli przemieszczam się pomiędzy malowniczymi krajobrazami Wyżyny Miechowskiej. W Pojałowicach skręcam na Zarogów.
Tuż za Zarogowem docieramy do krainy Kalin. Kalina Mała, Duża, Rędziny, Lisiniec i inne. To naprawdę prześliczne miejsca o każdej porze roku. W tej okolicy jestem już chyba trzeci raz w tym roku, a w przyszłym przyjedziemy tu na pewno na kwitnienie storczyka kukawki i innych rzadkich roślin w tutejszych rezerwatach. Może także uda nam się podziwiać pola ziół i lawendy, które uprawiają tutaj okoliczni mieszkańcy. Zjechałem do Kaliny Małej i tu skręcam na Kalinę Małą Parcela, aby dojechać do dojazdówki wzdłuż nowej ekspresowej S7. Na razie nie jestem jeszcze świadomy, co mnie czeka. O tym, że będę miał tutaj mocną wspinaczkę, wiedziałem, ale to asfalt, więc wolniutko pnę się na górę. Wiem też, że ten asfalt niestety się skończy i zastanawiam się, co będzie dalej. A dalej nocne intensywne opady zrobiły swoje i droga gruntowa stała się gliniastą, lepką mazią. Nie da się teraz jechać, a i prowadzić rower też nie jest łatwo. Mimo że prowadziłem rower przez te niespełna 400 metrów błota, to ja i rower wyglądamy jak samochód po Camel Trophy. Na szybkim 12% zjeździe część błotka odpada z roweru, ale za to ja zaczynam przypominać Biedronkę. A szybkość była na tyle duża, że na następną górkę wjechałem siłą rozpędu i wiaduktem nad S7 kieruję się teraz do Brzuchani. Brzuchania to charakterystyczne miejsce na dawnej trasie Kielce-Kraków. Stoi tu doplerowski radar pogodowy, ale jak widać obecnie jest w stanie kompletnej przebudowy. Spod radaru to już ścieżka czy ciąg pieszo-rowerowy ciągnący się przez Antolkę do Cisiej Woli. Już od dawna chciałem tędy przejechać rowerem i z tęsknotą spoglądałem na tą ścieżkę, jadąc wielokrotnie samochodem do i z Krakowa. Teraz spełnia się moje małe marzenie. Przejeżdżając obok kościoła w Antolce trafiam na mszę i niestety w tym czasie ścieżka staje się parkingiem dla samochodów.
W Cisiej Woli ścieżka się kończy i aby nie jechać do Książa starą siódemką, ponieważ ruch na drodze jest spory, skręcam na lokalne dróżki, które prowadzą po uroczej okolicy. Do Książa Wielkiego także postanawiam wjechać bocznym szuterkiem, z którego można dostrzec wieżyczki Pałacu Mirów, gdzie obecnie zlokalizowany jest zespół niepublicznych szkół i placówek oświatowych. A w samym Książu Wielkim także bocznymi uliczkami kieruję się znów do nowej ekspresówki. Tuż za S7 skręcam do Krzeszówki. Patrząc na mapy turystyczne, to obszar Wyżyny Miechowskiej kończy mi się właśnie przy tym starym, pięknie ubarwionym jesienią budynku. Mimo iż Wyżyna Miechowska się skończyła, to z Krzeszówki mam spory podjazd i do tego jest to też już droga, którą wczesną wiosną jechaliśmy razem z Mariuszem.
Szybki zjazd do wioski Moczydło i znów kierunek na przejazd nad S7, za którym wiosną skręciliśmy na dojazdówkę wzdłuż ekspresówki. Ja postanawiam jednak pojechać dalej przez wioskę Wodacz. Na granicy Moczydła i Wodacza wracam w swoje świętokrzyskie strony. Za Wodaczem odbijam w kierunku Wodzisławia i przejadę przez Olszówki, Nową i Starą. Wyjeżdżam już na starą siódemkę w Świątnikach i skręcam do Wodzisławia. W Wodzisławiu mam szansę opłukać troszkę rower z małopolskiego błotka, a siebie to upiorę już dopiero w domu. Chwilę także odpocząłem, bo teraz czekają mnie cztery wymagające podjazdy. Ten to Garb Wodzisławski, a dalej będą Klemencice, Mierzawa i Potok Mały. Łączyn i tory szerokiej kolei LHS, czyli dotarłem już pod Jędrzejów. Jędrzejów przeskakuję jednym tchem, bez zatrzymywania.
A za Jędrzejowem to już tradycyjnie starą siódemką aż do Chęcin. Ładnie prezentuje się ten nasz chęciński zamek w jesiennych barwach, a że widoczność dzisiaj była wspaniała, to widać go już było z dużej odległości. Nie kombinuję z powrotem do Kielc. Przejadę jak zwykle przez Zelejową, Czerwoną Górę, Szewce i Nowiny. A na powrocie jadę u podnóża góry Patrol, gdy oświetla ją zachodzące słońce.
To było 108 km pięknej polskiej barwnej jesieni. A gdy składam ten film, to za oknem mam zgoła już inną barwę. Robi się biało, także pozostaje mi tylko materiał z lata na złożenie jeszcze kilku filmików w czasie nadchodzącej zimy.